Cześć, witam Was ponownie na moim kanale. Dzisiaj chciałabym pokazać Wam hity wyprawkowe, hity dla niemowlaka, ale z racji tego, że mój maluszek dopiero ma 5 miesięcy, to będą to takie hity, wiecie, trochę wyprawkowe, związane z tymi pierwszymi miesiącami, <laughs> tak, czyli od 0 do właśnie mniej więcej teraz 5 miesięcy, więc na taki stricte początek pokażę Wam, co nam się sprawdziło, co nam się przydało, a szczerze mówiąc niektóre rzeczy są zupełnie inne jak przy pierwszym dziecku, bo wiadomo, że dzieci są różne, mają różne potrzeby, także jest po co ten film nagrywać i wiecie, taki update Wam pokazać, że czasem się niektóre rzeczy sprawdzają, niektóre się nie sprawdzają, także tym razem było zupełnie inaczej. Tyle słowem wstępu, zapraszam do oglądania dalej. I pierwszą rzeczą, jaką chciałam Wam pokazać, jest nasz leżaczek z firmy Lionelo, który naprawdę świetnie się sprawdza. Malusia go bardzo lubi, używamy go naprawdę już jakiś czas i jest naprawdę świetny. Można w nim się tak delikatnie kołysać, jak możecie zobaczyć, o, w ten sposób się bujać. Dziecko nie leży tak całkiem na płasko, więc jeśli wasze dzieci na przykład mają reflux, to zdecydowanie im chyba będzie łatwiej w takiej pozycji, przynajmniej nam jest. Tutaj oczywiście można się zapiąć. No i też nie jest drogi, bo wiem, że leżaczki tego typu potrafią kosztować wiele, wiele więcej. I tutaj przy okazji zabawka numer 1 Melusi, do której właściwie wyciągnęła rączkę po raz pierwszy. Jest to taka, jak widzicie, zabaweczka, którą ja tutaj przywiązałam na pałąk do góry, taka z kontrastowymi elementami, też tutaj z takim silikonowym fragmentem, którego można sobie gryźć. Nie ma żadnego piszczka, tylko delikatnie sobie grzechocze. Bardzo to Melusia lubi. I też ma w rączce taką zabawkę ośmiorniczkę. Tutaj jest dużo takich różnych końcówek, jest lusterko, piłeczka, coś brzęczy. Tutaj można sobie gryźć te końcówki i też Melusia bardzo to lubi, no bo jak widzicie, tych zabawek i form zabawy jest tutaj bardzo dużo, jest za co złapać i to też można przywiesić. I mamy też tutaj w salonie taki bujaczek i przy pierwszym dziecku to on na pewno nie byłby w takich naszych hitach, a teraz się bardzo sprawdza, Melusia bardzo lubi się w nim bujać i on też ma, już Ci podaję, myszko, taką naprawdę spoko cenę. Ma też tutaj piosenki, jakby szybkość bujania, można ustawić takie szybsze bujanie, delikatniejsze i są też tutaj różne pioseneczki. I jest nawet czasomierz, możecie ustawić tą huśtawkę na 5, 15 minut, 8, 15, 30, także naprawdę bardzo spoko. Malusia bardzo lubi się tutaj huśtać, tutaj są takie zabaweczki, no więc mega nam się sprawdza. Zawsze wiecie, jakaś kolejna forma rozrywki na kilka minut dziennie, na pewno tutaj Malusia sobie spędza i się bawi. I kolejną rzeczą <laughs> jest właśnie takie pianinko.
Dobra, wyłączymy, żeby nam tutaj za głośno... A, tutaj jest w ogóle ustawienie głośności, było akurat na najgłośniejszym. To jest takie pianinko, które ja mam z Vinted, jak widzicie, już jest trochę wysłużone, bo też Lili je używała. Nie wiem, czy to nie jest fragment jakiejś zabawki, już nie pamiętam, czy coś do tego było. Generalnie to możecie sobie przywiązać do łóżeczka i dziecko może uderzać tutaj w te klawisze stopami, bo jak naduszamy, to one właśnie sobie gra i Melusia je bardzo lubi. No i tutaj hitem w naszym salonie jest zdecydowanie ta mata edukacyjna, ten pałąk edukacyjny, jakoś tak. Naprawdę on jest świetny, ma przepiękne kolory, które na pewno zwracają uwagę dziecku. I też miało w oryginale fajne zabawki, bo mieliśmy kiedyś pałąk z Fisher Price i nic ciekawego tutaj nie było. A tu były na przykład takie gryzaki, taka grzechotka, też książeczka, nie wiem gdzie ona jest aktualnie. I też na przykład takie lusterko, które Melusia bardzo lubi, ale oczywiście możecie sobie tutaj przywiesić co chcecie. Tutaj mamy na przykład taki motylek, którego też Mela bardzo lubi. Na macie są też takie kawałki, takie przywieszki, do których też możecie zaczepić jakąś zabawkę. Jak dziecko leży na brzuszku, to też może się bawić. Co ważne, ta mata tutaj ma takie podbicie dosyć twarde i takie mocne. Ona się nie przesuwa, nie rusza, naprawdę dobrze się trzyma i jest taka gruba, taka ciepła, więc naprawdę fajnie się tutaj spędza czas. Tutaj na kanapie też mamy taki kokon, który też jest z Polili, z firmy Juki, z tego co pamiętam. I tutaj na przykład kładę Malusię, żeby jej przebrać pampersa, albo żeby sobie właśnie chwilkę poleżała, póki wiecie, nie jest tak bardzo ruchoma i mobilna, to fajnie się sprawdza. Już tutaj noworodka możecie sobie położyć na chwilkę. I obok tego są też ulubione zabawki Melusi, więc od razu Wam tutaj cały komplecik pokażę. Szeleścik, który był hitem u Lini, bardzo fajna sprawa i to jest też taka jedna z pierwszych zabawek, bo jest super, ultra lekka. Melusia też uwielbia tego jeżyka sensorycznego z Fisher Price. Tutaj są różne takie faktury do dotykania, sznureczki, jest piszczek, więc naprawdę fajna zabaweczka, dosyć droga, bo kosztuje około 100. A wiecie, no jest tak na 3-4 miesiące, więc warto na Vinted na przykład sprawdzić. Tutaj mam taką książeczkę ze smyka, też można ją sobie gdzieś zawiesić i też Melusia ją bardzo lubi, bo cała szeleści i piszczy. Do tego ma tutaj takiego pieska, którego też bardzo lubi w kontrastowych kolorach z gryzakiem. Świetna zabaweczka. I ulubiona, jedna z ulubionych, bo gdzieś tutaj jest jej ulubiona piłeczka, ale ta jest fajna, bo bardzo łatwo ją dziecku złapać. A to jest, słuchajcie, piłeczka, do której Melusia wyciągnęła po raz pierwszy rączkę. Miała ją zawieszoną właśnie w swoim bujaczku, leżaczku. Właśnie zmieniłam jakiś czas temu na tą, co Wam pokazywałam, zabaweczkę.
Ale ta piłka jest normalnie hitem. Właśnie pierwszy raz wyciągnęła do niej rączkę. Tak delikatnie dzwoni. Kolorki, które widzi maluszek jako pierwsze, biały, czarny, czerwony. Fajne takie wstążeczki, dużo różnych elementów, jest lekka, mięciutka, naprawdę jest super. Także te dwie piłeczki naprawdę są to bardzo fajne zabawki, takie rozwijające takiego malucha. A tutaj Melusia na święta dostała taką ośmiorniczkę, także <laughs> kolejna zabaweczka, która ma bardzo dużo, zobaczcie, takich fajnych elementów. Mela najbardziej lubi tą tutaj grzechotkę, już chyba się zaczyna taki czas na grzechotki. Tutaj jest lusterko, ma tutaj różne takie fajne elementy do gryzienia, do ściskania. Też oczywiście można ją gdzieś zawiesić, na przykład na wózeczek. W ogóle ta firma ma dużo fajnych takich zabawek dla maluszków. No naprawdę jest cudowna i mega urocza. I tak pomyślałam, że wśród ulubieńców muszę wyróżnić ten oto inhalator, którego używaliśmy podczas RSV czy zapalenia oskrzeli, w ogóle w trakcie chorób u dziewczyn i naprawdę sprawdza się rewelacyjnie, inhaluje bardzo szybko, dosłownie chyba w 2 minuty dość sporo ampułki, jak dziewczyny miały, więc naprawdę jest świetny, wkładki ma wymienne dla dorosłych, dla dzieci, taką malutką dla Melusi, więc naprawdę jest super, robiłam dosyć duży research, zanim go kupiłam i naprawdę, coś tu się przykleiło, naprawdę świetnie nam się sprawdzał, bo oczywiście dziewczyny zdrowiały dzięki niemu. I tutaj na leżaczku mamy też przyczepiony taki pałąk, to jest, słuchajcie, pałąk Tiny Love sprzed 11 lat mojej siostrzenicy, a jak widzicie wygląda właściwie jak nowy, no nic tutaj nie widać zużycia, oprócz tego, że no niestety zgubiły się tutaj dwie zabaweczki, więc ja akurat Meluni przyczepiłam lusterko i jakąś grzechotkę, a tutaj kwiatek działa, wystarczy go ociągnąć i kwiatek się porusza. Melunia bardzo lubi tą zabawkę, także jeśli coś takiego by Wam się przydało, to bardzo Wam polecam. Tutaj szeleści, tutaj grzechocze, można to przyczepić na wózek, na kosz Mojżesza, na leżaczek. I to jest taka rzecz, która na pewno by się przy Lili nie sprawdziła, bo Lili nie lubiła nigdzie leżeć, więc ona się takim rzeczami nie bawiła, czy też nie bawiła się matą, którą się teraz bawi Melunia. No, każde dziecko ma zupełnie inaczej, ale u nas to jest na pewno hit. I ostatni moment, żeby Wam pokazać dostawkę. Akurat tutaj leży rożek, ale Melusia w nim nie śpi. W każdym razie dostawka jest z firmy Lionelo, z której też mieliśmy takie barierki na łóżko. Naprawdę na samym początku świetnie nam się sprawdziła. Oczywiście dostawka jest odpinana, można ją przystawić do łóżka, jest wtedy połączenie. No Malusi bardzo dobrze się tutaj spała, jak właśnie była malutka. Ona też ma regulację wysokości, kąta nachylenia, więc jest naprawdę super. Ma tutaj siateczki z dwóch stron, więc nie jest taka, wiecie, całkiem zakryta. Można sobie coś na nią zawiesić. My nie mieliśmy przy linii dostawki i słuchajcie, żałuję, bo to jest naprawdę coś rewelacyjnego, chociaż nie.
Bo Lili spała na mnie na początku, <laughs> więc nie ma czego żałować, ale naprawdę nam się sprawdza super. A teraz już będzie do sprzedania. I może taki dziwny hit niemowlęcych rzeczy, ale nie mogłabym nie powiedzieć o piłce, która przy refluksie na początku sprawdziła mi się super, ponieważ chodziłam z małą i bujałam ją dosłownie północy, jak nie 3/4 nocy, a z piłką było mi troszkę prościej, bo po prostu lekko na niej sobie mogłam skakać. Teraz już chyba będę ją chować, bo wystarczy chwila, jak się z małą przejdę, ale czasami jak jestem zmęczona, to też sobie na niej z nią w nocy siadam, więc jest świetna. Ona jest Aldika jak coś. I nie mogłabym nie wspomnieć o rożku i to o tym konkretnym. Będę go, nie wiem właśnie, czy sprzedawała, czy zatrzymać go na pamiątkę, bo i Lili go kochała, i Melusia naprawdę uwielbiała w nim spać i tak naprawdę od niedawna w nim nie śpi, bo bardzo jest jej wygodnie, jak ją bujam, że po prostu ona ma już od razu główkę na tym, a nie na zimną pościel idzie. Ja ją się tak zawiązuję mniej więcej, no i tutaj bobasek sobie śpi, także chyba zostawię na pamiątkę, bo ona wygląda ten rożek generalnie jak nowy. No i nie mogę Wam nie wspomnieć o naszej chuście, bez której na pewno nie dalibyśmy rady. No nie wyobrażam sobie, ojcio, funkcjonowania bez niej, bo jak Lili, Melusia była malutka i wiecie, miałam też Lili, no to ciężko by mi było coś robić, szczególnie, że Melunia chciała spać tylko na rękach, więc spała w chuście. Jest to chusta, no bez której tych początków sobie totalnie nie wyobrażam. Mogłyśmy razem gotować, sprzątać, wszystko robić, bardzo łatwo się ją zawiązuje, nie jest to, o nie, już kochani, jak taka, wiecie, zwykła chusta, którą musicie ileś razy wiązać, tylko ją się tak tylko przewiązuje, więc <laughs> Meluś, więc naprawdę jest bardzo fajna, bo szybka w wiązaniu. Ja miałam panią doradczynię właśnie z chustonoszenia. Sorry, ale Melusia mi tu klika <laughs> w aparat. No i nie jest to takie proste, nie jest to takie szybkie, a to jest naprawdę ułamek sekundy ją założyć. Na pewno moim hitem są takie półśpiochy. Przy pierwszym dziecku to inaczej, człowiek dopiero opaski, skarpeteczki, a przy dwójce czasami po prostu liczy się czas, więc ja je mam akurat z Sinsaya, no i wiecie, to są spodnie, do których już nie musicie szukać skarpet, które tak ciągle spadają, więc jak dla mnie to jest mój naprawdę hit wyprawkowy. I ostatnią rzecz z zabawek, które chciałam Wam pokazać, są to takie klocki. My mamy dwie paczki, bo ta jest Lili, tą Melusia dostała w prezencie i są to takie klocki bardzo mięciutkie, gumowe, silikonowe, nie wiem właściwie z czego one są, ale tutaj jak zobaczycie, możecie zobaczyć, są dziurki, jak dziecko bierze je do buzi, to bez problemu oddycha. I mamy teraz taki czas, kiedy już coś obok budujemy, Melusia to rusza, przewraca, bierze sobie te rączki do buzi, wiecie, tak rączką pcha, więc jest to już taka fajna zabawka właśnie po piątym miesiącu. Tutaj będzie mogła sobie wkładać do środka, tu można coś budować, no naprawdę świetne klocki, takie pierwsze klocki. I z takich gadżetów to też niezastąpione jak dla mnie jest takie lusterko do obserwacji do samochodu. Mamy takie dla Lili i dla Melusi i obie widzimy w samochodzie, czy śpią, czy też cokolwiek robią. Są oczywiście obie z tyłu i tyłem, więc je nie widzę, jak prowadzę. No a dzięki temu właśnie Mam je, że tak powiem, na oku i super nam się sprawdza.
I słuchajcie, kończę montować i <laughs> zauważyłam, że zapomniałam się z Wami pożegnać, także wybaczcie mi, ale będzie już takie zakończenie, bo jest późno, a dzisiaj muszę ten film skończyć. Dajcie mi znać, co u Was było hitem, co u Was się sprawdziło na samym początku. Dziękuję już Wam bardzo za oglądanie, subskrybujcie koniecznie kanał, żeby być na bieżąco i do zobaczenia, pa pa!